Proszę Państwa, w Kujawsko-Pomorskim można robić różne ciekawe rzeczy. Na przykład można zwiedzać Bory Tucholskie, można brać udział w spływach kajakowych, można uprawiać różne dyscypliny sportu, można jeść gęsinę, można zwiedzać zabytki. Lista jest bardzo długa, ale my tym razem proponujemy Państwu zwiedzanie zamków w Kujawsko-Pomorskim, a jest ich dużo. Są to zarówno zamki krzyżackie, jak i polskie. Zapraszam. Budowę krzyżackiego zamku Bierzgłowskiego rozpoczęto w drugiej połowie XIII wieku. Miał tutaj siedzibę komtur, czyli przełożony wyższy zakonu na tym terenie. Zamek miał duże znaczenie strategiczne. A ja teraz chciałbym Państwu pokazać niezwykły portal. To jest najstarszy ceramiczny portal w Europie z roku 1400 z niezwykłą płaskorzeźbą przedstawiającą prawdopodobnie scenę z życia krzyżackiego. Zamek miał duże znaczenie w średniowieczu, ale do roku 1410, czyli do roku, w którym rozegrała się bitwa pod Grunwaldem. Dlaczego? Co się wtedy stało?
A wtedy to stało się co z Krzyżakami na tych terenach, a więc zostali pokonani przez zjednoczone wojska polskie, litewskie. W wyniku pokoju toruńskiego zamek przechodzi we władanie miasta Torunia. Jest czas najazdów, jest czas i spaleń, jest czas odbudowy. I tak wszystko się dzieje do XX wieku. I od 1936 roku, po dobudowaniu drugiego piętra, zamek staje się ośrodkiem rekolekcyjnym. 1 września 2001 roku tutaj, w tym miejscu, w tym zamku powstaje Diecezjalne Centrum Kultury.
Tradycją są takie festyny, które tu odbywają się w czerwcu.
Tak. Już jest w tym roku trzecia edycja średniowiecznego festynu Medievalia. Zapraszam bardzo serdecznie. W tym roku ten festyn ma szerszy wymiar, bo zaczyna się w sobotę, zaczyna się nocnym pokazem, pokaz oblężenia z grą świateł. Sobota, 20 czerwca, godzina 18 początek i niedziela, 21 czerwca do wieczora.